The Spot.
Cześć widzowie, z tej strony Maciek z kanału Antybohater TV. Na samym początku króciutko przypomnę, że zbliżamy się do 7000 subów, więc każdy serdeczny sub będzie mile widziany. Tak prezentowały się wyniki ostatniej ankiety, w której to właśnie Spot został wybrany na antagonistę dzisiejszego odcinka. Nie przedłużając, znajdźmy wspólnie dzisiaj wymiar, w którym to ukrył się Spot i postarajmy dowiedzieć się o nim czegoś więcej. Johnny On charakteryzował się nienasyconą ciekawością i bystrym intelektem, a już od najmłodszych lat wykazywał różnego rodzaju zdolności naukowe. Dorastając, zafascynował się tajemnicami, jakie skrywał wszechświat, spędzając niezliczone ilości godzin na przeprowadzaniu eksperymentów i majstrowaniu przy dostępnych gadżetach w swoim prowizorycznym laboratorium. Ścieżka jego kariery doprowadziła go do MIT, gdzie poziom jego geniuszu został dość szybko zauważony nie tylko przez rówieśników, ale też przez profesorów. Podczas swego pobytu we wspomnianym instytucie badawczym nawiązał dość bliską więź ze swoim współlokatorem Quentinem Beckiem, znanym w niedalekiej przyszłości jako Mysterio. Mimo zdobywania kolejnych sukcesów akademickich, Johnny musiał zmagać się z trudnościami życia prywatnego, chociażby rozwodem, który ostatecznie pozostawił pod jego opieką syna Wyatta. Rodzicielstwo nie przeszkodziło mu jednak w dalszym rozwoju, a wręcz zaczęło go motywować do tego, aby zmienić obecny świat, zapewniając lepszą przyszłość swemu synowi. Poświęcając się dalszej pracy, zbliżył się do granic naukowej wiedzy. Jako już były naukowiec z MIT, rozpoczął później pracę dla Kingpina. Wkrótce otrzymał zadanie odtworzenia poziomu promieniowania Cloaka, aby znaleźć sposób na sztuczne naśladowanie jego mocy. Intensywnie pracując nad nowym zleceniem, pewnej nocy udało mu się stworzyć czarny, okrągły portal, co jednak mocno wpłynęło na zużycie energii całego miasta, doprowadzając do jego zaciemnienia, zaś sam portal zaczął się destabilizować. Obawiając się utraty wysiłku swoich działań, on wkroczył w portal, jednakże wstrząs wywołany przejściem spowodował jego omdlenie. Gdy się obudził, unosił się w stanie nieważkości w wymiarze, gdzie otaczała go pozornie nieskończona liczba różnych portali. Poruszając się wewnątrz wymiaru, udało mu się znaleźć oryginalny portal, który go sprowadził, prześlizgując się przez niego z powrotem. Powróciwszy do laboratorium, nie był już tym samym człowiekiem, bowiem do jego ciała przyległy inne portale, pokrywając go czarnymi plamami od stóp do głowy. Zdał sobie jednak szybko sprawę, że owe plamy to tak naprawdę przenośnie kosmiczne, których użycie może pomóc mu w pokonaniu kogokolwiek, kogo spotkałby na swej drodze. W tym czasie Spider-Man wraz z Black Cat postanowili zbadać laboratorium Fiska i to oni stali się pierwszymi przeciwnikami nazywającego siebie samego od teraz Spota. Używając nowego pseudonimu udało mu się odnieść swoje pierwsze zwycięstwo nad obojgiem bohaterów, jednakże niedługo potem Spider-Man powrócił i pokonał go, osłabiając jego narastające ego i pewność siebie.
Spot utworzył później krótkotrwały sojusz z innymi przestępcami, a ich grupa mimo posiadania swej nazwy lepiej znana była jako Legion Przegranych, który, jak sama nazwa wskazuje, dość szybko się rozpadł w wyniku ich porażki. Gdy trafił do więzienia, podzielił celę z potężnym Tombstone'em, który wywierał na nim nacisk podporządkowania się jego woli. Wybierając moralność ponad wszystko, ostrzegł strażników o zamiarach swego współwięźnia, zapobiegając potencjalnej tragedii, co poskutkowało jego zwolnieniem warunkowym. Gdy panowie spotkali się ponownie, Spot wykazał współczucie wobec swego dawnego agresora i pomógł mu w ucieczce do Szwajcarii, gdzie miała czekać go operacja ratująca mu życie. Niemniej ich drogi zeszły się raz jeszcze, jednakże zaufanie, jakim obdarzył Tombstone'a, zostało utracone w momencie, gdy ten bezdusznie złamał Spotowi kark. Spot jako istota wystawiona na działanie wymiaru, w którym się znalazł, doznał wybielenia skóry całego ciała, która usiana została licznymi plamami, które są w rzeczywistości portalami potrafiącymi przenosić rzeczy czy ludzi do innego obszaru. Pozwala to również na teleportację i rozciąganie części jego ciała na różne odległości przez różne punkty. Swoimi plamami może przesuwać po całym ciele, umieszczając je w innym miejscu lub nawet usuwając całkowicie. Co ciekawe, portale może umieścić też na powierzchniach czy zawiesić w powietrzu, bądź przekazać innym osobom, zamieszczając je na ich ciele. Liczba spaczeń kosmicznych, które Spot może rzucić, jest jednak ograniczona, ponieważ czerpie głównie z tych, które znajdują się na jego własnym ciele. Przykładowo zmysł Daredevila w ich konfrontacji mógł łatwo wykrywać energię teleportacji w ciele Spota, dzięki czemu łatwo było mu stwierdzić, skąd zamierzał zaatakować. Sam Spot twierdził, że posiada pewnego rodzaju formę nieśmiertelności, co utwierdzałyby liczne śmierci, których doświadczył, i ponowne odrodzenia. Może mówić nawet po odcięciu głowy, a jeśli jego ciało fizyczne zostanie śmiertelnie ranne, rozpadnie się na nowo i odrodzi w wymiarze, w którym zdobył swe moce. Koncentrując się, był nawet w stanie powrócić do swojego ludzkiego wyglądu. Robiąc to, plamy połączyły się, tworząc jedną dużą czarną pustkę na jego klatce piersiowej, którą można było łatwo zakryć zwykłą koszulką. Jako przeciwnik Spidermana ma nad nim większą przewagę w zakresie wyprowadzania ataków, gdyż znajdując się w innym wymiarze, nie uruchamia on pajęczego zmysłu. W tym miejscu zatrzymamy się na chwilę, abym mógł zadać wam pytanie dzisiejszego odcinka. Gdybyście mogli teleportować się tylko do jednego miejsca, to do jakiego? Odpowiedzi zostawcie w komentarzu. Pomimo pozornej śmierci pojawił się ponownie, aby znów zostać zabitym tym razem z rąk Elektry i grupy ninja klanu Ręki. Został ponownie wskrzeszony, aby zostać wykorzystanym jako dodatkowa siła w ambitnych planach unicestwienia wszelkiego życia na Ziemi przez różne grupy złoczyńców. Tym razem jednak zginął z rąk Wolverina. Pojawił się później jako członek nikczemnego zespołu prowadzonego przez Modoka, jednakże zdradził drużynę dla większych korzyści pieniężnych. Mimo to jego pracodawca, którym okazał się być syn Mandaryna, Temugin, wiedząc, że nie może mu ufać, uwięził go później w wymiarze, z którego pierwotnie uzyskał swoje moce. Będąc uwięzionym i nie wiedząc, która droga prowadzi na zewnątrz, rzutował swój obraz z powrotem do głównego świata, próbując kontaktować się z niektórymi ze swoich starych kumpli w barze bez nazwy, co jednak nie powiodło się. Początkowo zaczynając szaleć, odnalazł spokój, skupiając swe myśli wokół swego syna. Gdy udało mu się wrócić, odkrył, że Wyatt znajduje się w szpitalu i jest w śpiączce, ponieważ został ranny w strzelaninie przejeżdżającego samochodu. Jak udało mu się dowiedzieć, za stan jego syna odpowiadał rosyjski boss przestępczy Iwankow, któremu poprzysiągł zemstę. Udało mu się go zlokalizować i skutecznie wyeliminować większość jego ludzi, wyprowadzając ataki z różnych wymiarów, do których miał oczywiście dostęp. W całym akcie zemsty napotkał jednak Spidermana, któremu udało się uchronić Iwankowa przed jego żądzą zemsty, umieszczając później zbira na oddziale psychiatrycznym, ponieważ ten histerycznie zaczął bać się Spota. W kolejnych swych przygodach Spot zostaje rekrutowany przez innych złoczyńców, aby pomóc im w realizacji ich celów. Działał m.in. dla Mr. Negative czy samego doktora Octopusa. Dał się także zmanipulować Lady Bullseye i stał się w jej rękach pionkiem, który mierzył się w walce z Daredevilem. Przegrywając potyczkę z superbohaterem, trafił do aresztu, z którego na jego niekorzyść został uprowadzony i stał się mimowolnym źródłem zasilania zrekonstruowanej maszyny, która obdarzała innych zdolnościami jego teleportacji. Wykorzystując energię Spota, Lady Bullseye przekształciła jednego z doświadczonych przemytników w potężnego kojota, aby zagrozić Daredevilowi. Przez pewien czas Spot pozostawał związany z maszyną, jednak interwencja Mata zakłóciła jej działanie, uwalniając więźnia przypadkowo. Nasz wyśmienity złoczyńca został następnie wynajęty do porwania Jessica Jones, która jednak dzięki pomocy Kapitan Marvel skutecznie pokonała swego porywacza. Spot znalazł się następnie w nowo utworzonej drużynie Sinister Six Iron Spidera, której celem przewodnim stała się kradzież zaawansowanej technologii S.H.I.E.L.D. Działając według skrupulatnie opracowanego planu wykorzystującego umiejętności Spota, udało im się zinfiltrować silnie strzeżony obiekt rządowej agencji. W wyniku ich dalszych działań doszło jednak do zdrady w szeregach ugrupowania, a chaos, jaki zaistniał, doprowadził tylko do ich ostatecznej porażki z rąk grupy bohaterów Champions. Spot brał także udział w konkursie wiedzy o Spider-Manie, który odbył się w barze bez nazwy w towarzystwie innych superzłoczyńców. Trzeba przyznać, że mają dosyć ciekawe pomysły na zagospodarowanie swojego luźnego czasu. A swoją drogą konkurs wygrał Spider-Man w przebraniu.
Wracając jednak do naszego plamistego kolegi, zdarzyło mu się walczyć również z zimowym żołnierzem, unieszkodliwiając go chwilowo i wysyłając w podróż między swymi portalami jego rękę. Jak to mówią, wakacje kiedyś się kończą, a ręka wraca na miejsce, czy jakoś tak. No, Spot nie wygrał tego starcia, ponownie zostając wydanym w ręce władz. Moc jego portali w dalszym czasie wykorzystywana była przez złoczyńców z wyższą pozycją, takich jak Kingpin czy Norman Osborn, pomagając im w realizacji ich złowieszczych planów. Spot musiał zmierzyć się także z potęgą Carnage'a, który skutecznie rozerwał go na strzępy, wchłaniając szczątki jego mocy i powodując jego pozorną śmierć. Jakiś czas później Spot w końcu postanowił wprowadzić nowy plan w życie, utwierdzając się w przekonaniu, że może być kimś więcej niż dotychczas. Używając swoich portali udał się bowiem do wielu nieznanych wszechświatów, dając pozornie różnym alternatywnym wersjom samego siebie swą moc, zabijając je przed jej użyciem, co miało powodować zasilanie jego własnej mocy. Udał się następnie na Ziemię 1048, gdzie spotkał Spidermana z tego świata i zaproponował mu układ. W zamian za jego pomoc pozwoliłby mu na cofnięcie się w czasie, aby naprawić wszelkie błędy, które popełnił. Będący wciąż w żałobie po śmierci swej ciotki May, Spider-Man zgodził się i czekał na kolejny ruch swego nowego sojusznika. Spot w tym czasie, powróciwszy na Ziemię 616, starł się z tamtejszym człowiekiem pająkiem, próbując również przekonać go tymi samymi argumentami do pomocy w realizacji jego idei. Ten jednak, posiadający już doświadczenie w podróżach w czasie, wiedział, że nie przyniesie to nic dobrego, więc odmówił, co nie spodobało się Spotowi i poskutkowało sprowadzeniem Spidermana z Ziemi 1048, aby walczył ze swym odpowiednikiem. Niestety w walce pająków zaczęło dochodzić między nimi do porozumienia, a widząc to Spot postanowił udać się do innej rzeczywistości, spróbować ponownie namówić kolejną alternatywną wersję pajęczaka do pomocy. Skacząc od jednej do drugiej alternatywnej rzeczywistości, spotykał kolejne to wersje Spidermana, aby ostatecznie zetknąć się z wersją samego siebie, która nie posiadała jeszcze jego zdolności. Konsultując się z samym sobą, postanowił przekazać część swej mocy alternatywnej wersji, która jej nie posiadała, co się udało, ale spowodowało, że oboje zdradzili siebie wzajemnie, wprowadzając w swoją relację nieporozumienie. Okazało się bowiem, że on z alternatywnej rzeczywistości posiadał niegdyś moce Spota, jednak utracił je i przyciągnął do siebie inną wersję siebie, aby okraść ją z mocy i pozyskać ją ponownie. Do morderstwa naszego oryginalnego Spota nie doszło dzięki ingerencji Spidermana i Spidermana 1048, którzy uratowali go przed nim samym. Dalsze losy Spota możemy śledzić w kolejnych przyszłych zeszytach. Podsumowując, historia Spota pokazuje, że nie jest to złoczyńca najwyższych lotów, jednak jego potencjał jest przeogromny.
Możliwości, które daje mu jego moc, są w mojej opinii jeszcze nie do końca wykorzystane w pełnym ich potencjale. Ciężko nie odnieść się do filmu Spider-Man poprzez multiwersum, gdzie historia Spota przynajmniej w tej sferze rozbudowy bohatera jest bardzo mocno przybliżona do tej, którą jesteśmy w stanie dostrzec w komiksach. Jak dla mnie został on wprowadzony fenomenalnie i zrobił niesamowitą robotę, stając się głównym antagonistą, który właśnie w pełni zaczyna korzystać ze swej mocy, może lekko ją ulepszając. Polecam wszystkim obejrzeć tą część przygód Milesa Moralesa, ale właśnie może bardziej skupiając się na perspektywie Spota, który, jak doskonale wiemy, wraz z głównym bohaterem pojawią się w kolejnej odsłonie, gdzie ujrzymy prawdopodobnie wynik ich starcia. Komediowo ujmując, Spot przez większość swego czasu może być odbierany jako pachołek do bicia. Mimo ogromnej wiedzy, niekoniecznie sprawdzający się w jej prawidłowym wykorzystywaniu, skrywa w sobie ogrom potencjału na jednego z najbardziej najniebezpieczniejszych przeciwników, z jakimi Spider-Man, a nawet całe multiversum mogłoby się mierzyć. Sam o tej postaci zbyt wiele nie wiedziałem dotychczas, film animowany bardzo zainteresował mnie tą postacią, no i chyba na razie dalej pozostaje nam czekać na odkrycie wszystkich portali, które skrywa jeszcze w rękawie. Z mojej strony to by było na dzisiaj tyle. Na sam koniec przypomnę jeszcze o wszystkich linkach w opisie i bacznego obserwowania naszego Instagrama, TikToka oraz karty społeczności, bo już niebawem pojawi się coś wartego dodatkowej uwagi. Wobec tego zachęcam do pozostawienia serdecznego suba wszystkich, którzy jeszcze tego nie robią, aby być z nami na bieżąco. Słyszymy się już w najbliższy czwartek. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.